Dzień dobry, zapraszam na pierwszy temat z działu siódmego. Dzisiejszy temat to Polska pod okupacją. Cały dział będzie nam opowiadał o tym właśnie, jak wyglądała Polska podczas II wojny światowej. Polska przegrywa kampanię wrześniową. Ostatnia bitwa obronna odbywa się 5 października 1939 roku. Po tym czasie rozpoczyna się okupacja naszego państwa, okupacja przez Niemcy i przez ZSRS. Już przed II wojną Niemcy i ZSRS podpisują układ Ribbentrop-Mołotow, który będzie mówił o podziale tych ziem, ale to właśnie pod koniec kampanii wrześniowej, dokładnie 28 września 1939 roku, zostaje podpisany nowy układ, układ o granicach i przyjaźni, który delikatnie strefę wpływów przesunie na wschód. I na mocy tego układu do państwa niemieckiego trafia m.in. Wielkopolska, Pomorze Gdańskie, część Małopolski, część Górnego Śląska i część Mazowsza. Z pozostałych ziem zostaje utworzone generalne gubernatorstwo. Znajduje się ono w centralnej części Polski, między Wisłą a Sanem, ponieważ tam wcześniej utworzyli Polacy Centralny Okręg Przemysłowy. Tam się znajdowały po prostu fabryki i Niemcy chcą je wykorzystać na swoje potrzeby. Natomiast do ZSRS wcielono ziemię zachodniej Białorusi, zachodniej Ukrainy i Wileńszczyzny. Zarówno na jednej, jak i na drugich terenach, które są pod wpływami niemieckimi czy rosyjskimi, trwa okupacja. No i jak okupanci podchodzą do Polaków? Zacznijmy od polityki III Rzeszy wobec Polaków. Tutaj zarówno jak po jednej, jak i po drugiej stronie na pewno Polacy będą represjonowani. Po stronie niemieckiej za represję będzie odpowiadało Gestapo, czyli tajna policja niemiecka. Cóż takiego, jak Niemcy to traktują Polaków? Przede wszystkim organizują akcje, w pierwszej kolejności akcje skierowane przeciwko elitom. Należy te elity wyeliminować z życia publicznego. Przeprowadzono akcję Inteligencja. Była to akcja przeprowadzona na Pomorzu, gdzie wymordowano ponad 80 tysięcy przedstawicieli polskich elit. Przeprowadzono również akcję Krakau. To była akcja skierowana przeciwko polskim profesorom z Uniwersytetu Jagiellońskiego, których aresztowano i wywieziono do obozu w Sachsenhausen. Duża część oczywiście tam ginie tych profesorów. Przeprowadzono również akcję AB, to jest akcja, która ruszyła wiosną 1940 roku i to była potężna akcja wymierzona właśnie w polską inteligencję. Oprócz tego Przygotowywano listy proskrypcyjne, to były takie listy imienne, gdzie znajdowały się wykazy osób, które należy złapać i po prostu zlikwidować albo wywieźć <clears throat> do obozów. Organizowano przymusowe prace dla Polaków, zarówno na terenie Generalnego Gubernatorstwa, właśnie w tych fabrykach, które Niemcy przejęli, ale również wywożono osoby na przymusowe roboty do Niemiec. Mieszkańców wsi obciążono kontyngentami, czyli taką obowiązkową dostawą żywności na oczywiście potrzeby niemieckiego okupanta. Oprócz tego ludność była bardzo mocno dyskryminowana. Tą dyskryminację można było dostrzec chociażby na ulicy, kiedy trzeba było zejść z drogi wtedy, kiedy zbliżał się żołnierz niemiecki. Dyskryminowano również Polaków w środkach transportu, gdzie nie mogli siedzieć w tej samej części przedziału co Niemcy. Ograniczyli również Niemcy dostęp do edukacji dla Polaków. Tutaj ograniczono tą edukację do edukacji podstawowej i do edukacji zawodowej. Chodziło o to, żeby naród polski nie był wykształcony, a był wykorzystywany po prostu tylko jako tania siła robocza. Policjanci, którzy działali przed II wojną światową, dalej pracują jako policja, ale zrobiono z nich tak zwaną granatową policję, która była pod rozkazami niemieckimi. Jest to policja, która działała na terenie Generalnego Gubernatorstwa. Bardzo też mocno wprowadzano propagandę. Pozwolono Polakom na przykład wydawać dalej gazety. Okej, te gazety były wydawane w języku polskim, ale były bardzo mocno propagandowe, mówiły właśnie o sukcesach wojsk niemieckich, o porażkach Polaków. Dlatego tą gazetę bardzo często nazywano gadzinówką. Działały teatry, działały kina, działały kawiarnie, ale one były znowuż bardzo mocno propagandowo tutaj obsadzone. Stworzono tak zwaną Volkslistę. To była taka lista Polaków, niemiecka lista narodowościowa, których według Niemców da się zgermanizować. To była taka lista, na którą trafiała osoba, która w jakiś sposób była powiązana z pochodzeniem, tutaj z ludnością niemiecką. Mogła mieć dziadka, ojca, kogoś w rodzinie po stronie niemieckiej. Natomiast trafienie na taką Volkslistę miało też swoje bardzo negatywne konsekwencje, ponieważ takie osoby, które znajdowały się na Volksliście, otrzymywały jednocześnie obywatelstwo niemieckie. W związku z tym miały też przymus pójścia do wojska, czyli przymus pójścia na wojnę. Organizowano publiczne egzekucje, łapanki, wszystko po to, żeby osoby zastraszyć. Funkcjonowały wspomniane na wcześniejszych lekcjach obozy, obozy koncentracyjne, które były albo obozami pracy, albo obozami zagłady. Tak mniej więcej wygląda To ten stosunek Niemiec do Polaków z jednej strony likwiduje się inteligencję, ale z drugiej też wykorzystuje się Polaków jako właśnie tą tanią siłę roboczą. Jak wygląda to po stronie rosyjskiej? Jest tutaj bardzo podobnie. Tu rzeczywiście też myśli się o tym, żeby tą ludność polską zrusyfikować. Natomiast tu za wszelkie represje, jakie będą się odbywały po stronie wschodniej, będzie odpowiadało NKWD, czyli Ludowy Komisariat Spraw Wewnętrznych. I teraz tak, po stronie rosyjskiej liczono na to, że nastąpi pełna integracja z państwem sowieckim, czyli zostanie przeprowadzona tak zwana sowietyzacja. Rozpoczęto nacjonalizację przemysłu, rozpoczęto kolektywizację rolnictwa. Nacjonalizacja przemysłu, czyli upaństwowienie przemysłu, przejście przemysłu pod państwo, czyli likwidacja własności prywatnej, a kolektywizacja wsi, czyli ten proces łączenia gruntów chłopskich w jedno gospodarstwo, które miało stanowić własność spółdzielnianą. Jeżeli przeprowadza się tą sowietyzację, to przeprowadza się również paszportyzację, czyli ludność, która trafia pod okupację rosyjską, ma na siłę narzucane obywatelstwo rosyjskie. Nadaje się jej paszport rosyjski, co również wiąże się z tym, że taka osoba musi trafić do wojska, czyli będzie brała udział w wojnie. To wszystko było konsekwencją pewnego referendum, ponieważ w listopadzie 1939 roku Rosjanie przeprowadzili referendum, oczywiście sfałszowane referendum. Według tych danych, które podano, to aż 99% głosujących zgodziło się, żeby te ziemie właśnie wschodnie, czyli te kresy wschodnie, znalazły się w ZSRS. Stąd też uznano, że jak takie referendum jest, że aż 99% osób chce należeć do ZSRS, no to musi mieć nadane obywatelstwo. To oczywiście wszystko było sfałszowane. Chodziło o to, żeby pozyskać ludność też do wojska. Rosjanie przeprowadzali masowe deportacje. Deportowano ludność polską do Kazachstanu, na Syberię. Tutaj chodziło o to, żeby ta ludność się zasymilowała i przeprowadzić bardzo szybką w tym momencie sowietyzację. Deportacji podlegali przede wszystkim rodziny polskich oficerów, ziemiaństwo, przedstawiciele inteligencji, duchowieństwa. Ta deportacja była robiona z zaskoczenia, najczęściej nad ranem. Dawano tym osobom chwilę na to, żeby zabrały ze sobą tylko podstawowe rzeczy. Następnie w nieogrzewanych wagonach te osoby były wywożone na teren Kazachstanu czy na teren Syberii, gdzie na miejscu musieli sami wybudować swoje schronienie. W ten sposób deportowano około 300 30 tysięcy osób z Kresów Wschodnich. Oczywiście na samym początku II wojny nastąpiła fala aresztowań i tutaj w pierwszej kolejności aresztowano wszelkiego rodzaju oficerów i funkcjonariuszy różnych służb i te osoby zostały osadzone w obozach w Kozielsku, Starobielsku, Ostaszkowie. To był efekt tego, że 17 września Rosjanie nas zaatakowali. Te aresztowania były we wrześniu 1939 roku, a już początkowo był pomysł taki, że te osoby się wykorzysta, namówi się je do współpracy, ale kiedy oficerowie rozpoczęli odmawiać tej współpracy, to na przełomie kwietnia i maja 1940 roku zostaje wydany rozkaz o tym, że te osoby należy zlikwidować. I polskich oficerów z Kozielska mordowano m.in. strzałem w tył głowy w Katyniu. I ta zbrodnia katyńska, która miała miejsce w 1940 roku, pozbawiła życia około 22 tysiące wojskowych, policjantów, przedstawicieli polskiej inteligencji. Tutaj jako ciekawostkę mogę dodać fakt, że wśród osób, które zostały zamordowane, była jedna kobieta, kobieta lotnik. I ta zbrodnia bardzo długo była, nie mówiono o niej głośno, chociaż w 1941 roku, kiedy został podpisany układ Sikorski-Majski, czyli ten układ po tym, jak Niemcy już zaatakowały Rosję, kiedy trzeba nawiązać stosunki, Rosja musi nawiązać stosunki dyplomatyczne z państwami alianckimi, to na podstawie tego układu Sikorski-Majski było takie postanowienie, że należy uwolnić oficerów polskich, którzy zostali aresztowani w 1939 roku. I o dziwo, Rosjanie, mordując 22 tysiące osób, pozostawili przy życiu około 400 osób i te 400 osób zostały uwolnione na mocy tego układu Sikorski-Majski i one zaczęły zdawać relacje o tej zbrodni, która miała miejsce w roku 40. Natomiast zbrodnia katyńska światło dzienne ujrzała dopiero w kwietniu 1943 roku, kiedy to Niemcy odkryli te groby katyńskie i kiedy świat się dowiedział o tym, co tam się działo. Co jeszcze po stronie wschodniej, jak jeszcze Rosjanie nas traktują? Tradycyjnie, tak jak Niemcy, propaganda. Propaganda na każdym kroku. Jest oczywiście wydawana prasa propagandowa, są teatry, działają teatry, ale to wszystko ma być w duchu komunistycznym. Polacy również przykładają się do tej propagandy, ponieważ część Polaków, część inteligencji polskiej, chociażby literaci, czy polska komunistka Wanda Wasilewska, upowszechniają ideologię komunistyczną. Tutaj można tylko dodać, że Wielu z działaczy literackich chociażby angażowało się w tą działalność w obawie przed NKWD, więc troszeczkę pod presją tutaj działali. Tak wygląda kwestia tego, jak jesteśmy traktowani pod okupacją ze strony niemieckiej i polskiej. To wszystko na dzisiejszej lekcji i zapraszam na kolejne nasze zajęcia.